Poprowadzę Cię krok po kroku, jak wyłączyć opcję, dzięki której inni mogą zobaczyć powiększony obraz Twojego profilu na Instagramie. Jeśli ten film jest dla Ciebie przydatny, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Jak wiesz, Instagram w najnowszej aktualizacji pozwala, że jeśli wejdziesz na czyjś profil i przytrzymasz jego zdjęcie profilowe, możesz zobaczyć je w powiększeniu. Jeśli chcesz wyłączyć tę funkcję, aby inni nie mogli powiększać Twojego zdjęcia profilowego, dziś pokażę Ci, jak to zrobić. Przechodzimy do naszego profilu, znajdującego się w prawym dolnym rogu, a następnie klikamy na trzy linie, które pojawiają się w prawym górnym rogu. Gdy wszystkie ustawienia się otworzą, przewijamy w dół i klikamy na prywatność konta. Teraz, jak widzisz, druga opcja to ta, która pozwala innym osobom powiększać nasze zdjęcie profilowe. Jeśli chcemy ją wyłączyć, klikamy na nią i od teraz osoby, które odwiedzą nasz profil, nie będą mogły powiększyć zdjęcia, które mamy ustawione jako profilowe. Jeśli będziemy chcieli ponownie ją włączyć, powtarzamy dokładnie te same kroki i aktywujemy ją ponownie. Jeśli masz inne problemy, zostaw je w komentarzach. Jeśli ten poradnik był dla Ciebie pomocny, subskrybuj i zostaw polubienie.